Obie drużyny, Klub Sportowy Gniezno kontra D T S Helios Białystok. Obie drużyny już przed Państwem Gnieźnianie. Biało-czerwone stroje, nasi goście z Białegostoku, zielono-czarne koszulki, czarne spodenki i czarne getry. Drodzy Państwo, pora zaprezentować obie drużyny teraz oficjalnie. Witam serdecznie naszych gości z ekipy z Białegostoku w Gnieźnie. Nasza Ulman. Z numerem drugim Tomasz Koniczek. Numer osiemnaście Mariusz Wiszowaty. Z numerem ósmym Mateusz Marczuk. Numer piętnaście Jakub Bućko. Z numerem czwartym Przemysław Siutko. Numer trzynaście Marcin Borowik. Numer szesnaście Karol Kowalewski. Numer pięć Radosław Niwiński. Z numerem szóstym Bartosz Luckiewicz. Numer dziesięć Adam Dudkiewicz. I trenerem drużyny gości jest pan Dariusz Gołdowski. I drodzy Państwo, gospodarze biało-czerwoni, Klub Sportowy Gniezno z numerem pierwszym Damian Lewandowski. Numer siedem Mariusz Sawicki. Numer dziewięć Marcin Gresel. Numer dziesięć Jacek Sander. Numer osiemnaście Krystian Andrzejczak. Z numerem dwunastym Tomasz Witt. Numer cztery Dariusz Rychłowski. Numer osiem Dawid Walczak. Numer jedenaście Maciej Trawiński. Numer czternaście Adam Heliasz. Z numerem szesnastym Piotr Błaszek. Numer dziewiętnaście Hubert Kiełki. Trenerem K S-u Gniezno jest Michał Wasielewski, a kierownikiem drużyny pan Marek Dębowiak. I obsada sędziowska dzisiejszego spotkania. Pierwszym sędzią dzisiejszego meczu będzie pan Rafał Otto. Sędzią drugim pan Łukasz Jaskulski. Sędzią czasu pozostaje pan Dariusz Złotnicki. A obserwatorem na dzisiejsze spotkanie jest pan Jacek Sikora. Drodzy Państwo, krawat obu drużyn, sportowe przywitanie, tylko dodam, tutaj wkradła się pomyłka. Damian Lewandowski, on z numerem dwudziestym drugim w bramce, nie z numerem pierwszym. Jedynka pozostaje oczywiście dla Wasyla. A Damian Lewandowski, on jako pierwszy dzisiaj na boisku między słupkami, ale numer dwadzieścia dwa.
I za moment początek pierwszej połowy, drodzy Państwo.
W spotkaniu dziewiątej kolejki rozgrywek pierwszej ligi futsalu zespół Klubu Sportowego Gniezno podejmował w sobotę w hali Gnieźnieńskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji przy ulicy Paczkowskiego drużynę Elhurtu Elmet Helios Białystok. Pojedynki tych drużyn do tej pory zazwyczaj kończyły się korzystnymi rozstrzygnięciami dla drużyny gnieźnieńskiej, ale w ostatnim czasie tak naprawdę trudno było wywalczyć gnieźnianom punkty z ekipą z Białegostoku. W pierwszej rundzie w Białymstoku gnieźnianie zremisowali dwa do dwóch, w Gnieźnie liczyli na komplet punktów. Spotkanie, jak można było tego oczekiwać od początku, toczyło się w sposób bardzo wyrównany. Wiele było akcji po obu stronach boiska. Ostatecznie jednak bramki przy Paczkowskiego nie padły. Mecz dziewiątej kolejki pomiędzy Heliosem Białystok a K S-em Gniezno zakończył się remisem bezbramkowym. Za dwa tygodnie gnieźnianie udadzą się do Warszawy. No i miejmy nadzieję, że rezultat osiągnięty w stolicy Polski będzie zdecydowanie lepszy.
Szanse. No. Każdy ma równe szanse przed pierwszym meczem. E, ciężki mecz, przeciwnik z Białegostoku, że tak powiem, od dłuższego czasu nam nie leży, nie, nie wygraliśmy z nim bodajże od czterech meczy. No także na pewno ciężka przeprawa. E, mam kilku młodych chłopaków nowych w zespole, e, dzisiaj z konieczności. E, kontuzje, choroby, także niestety skład też nie jest optymalny, ale będziemy walczyć. Paweł Kaźmierczak, Oskar Stankowiak są kontuzjowani, Mateusz Jedliński e, choruje. E, także to są te najpoważniejsze, no i moja skromna osoba też jest wyłączona w tej chwili z gry. Także no nie jest to optymalna i komfortowa sytuacja, ale gramy tym, tym co mamy.
Bezbramkowy w Gnieźnie to korzystny dla was rezultat, czy liczyliście na więcej?
Znaczy na, na, na pewno nie jest to zły wynik, zważywszy na to, że gramy na wyjeździe. Pierwszy mecz Gniezna w drugiej rundzie przed swoją halą, na pewno chce się pokazać. Mecz walki i uważam, że sprawiedliwy remis. Mimo, mimo że bramek nie było, to sytuacji było sporo i mecz naprawdę się podobał kibicom.
Kontrowersyjna była sytuacja, kiedy jeden z sędziów najpierw gwizdnął rzut karny, później po konsultacji zostało to odwołane. Jak pan ocenia tę sytuację?
Ja byłem bardzo blisko, bo to było przy naszej ławce rezerwowych. Jeden sędzia gwizdnął, drugi zmienił jego decyzję, zmienił ten, który był bliżej. Ale najlepiej będzie wiedział o tym zawodnik, który niby był faulowany. No nie moja to decyzja, tylko decyzja sędziów.
Na dziesięć minut przed zakończeniem spotkania mieliście na koncie już pięć fauli. Udało się jednak dociągnąć do końca bez konieczności egzekwowania przedłużonego rzutu karnego.
No to był kluczowy moment taki, tego meczu. dziesięć minut do końca, nie możemy zobaczyć żadnego faulu, bo grozi to nam sytuacją przedłużonego rzutu karnego, a mecz walki, więc tutaj groziło nam, nam, nam faulem, ale no, graliśmy troszeczkę asekuracyjniej, mniej, mniej agresywniej.
I udało się no, dowieść remis, ale czy jestem zadowolony? Po części tak.
Początek rundy rewanżowej korzystny dla drużyny z Białegostoku. Jakie założenia na tę rundę i na końcówkę sezonu?
No na pewno te przedostatnie miejsce nie jest naszym celem, chcemy się troszeczkę wyżej w tej tabeli usadowić. W drugiej rundzie cztery punkty zdobyte, ważny mecz wygrany w pucharze z lokalnym rywalem. No morale myślę, że, że rosną, za tydzień Lubawa. Jak zdobędziemy trzy punkty, będziemy na pewno gdzieś tam w tej połowie tabeli.
Dzięki bardzo.
Dziękuję.
Spotkanie dziewiątej kolejki rozgrywek pierwszej ligi futsalu z Heliosem Białystok to mecz walki, mecz, w którym działo się wiele na parkiecie, ale niestety nie padły żadne bramki. Na pewno remis bezbramkowy to nie jest korzystny wynik dla drużyny Klubu Sportowego Gniezno.
Mhm. No tak, mieliśmy inne założenia na ten mecz. Chcieliśmy go wygrać i zbliżyć się do czołówki, niestety się nie udało. No ale nic, no trzeba patrzeć dalej, idziemy w przyszłość, musimy wygrać kolejny mecz i wszystkie do końca, no i może uda się wreszcie awansować.
Miałeś kilka korzystnych do zdobycia bramek sytuacji. Podobnie Dariusz Rychłowski miał swoje szanse, też Dawid Walczak. Czego zabrakło twoim zdaniem?
Skuteczności. Zdecydowanie. No mogliśmy wykorzystać swoje sytuacje, no ostatnio jest to naszą bolączką, już chyba drugi czy trzeci mecz z rzędu. Nie możemy strzelić, no nie wiem, chyba musimy potrenować na treningach yy, strzelecki, yy, s- trening strzelecki, no i może, może wtedy coś poprawimy.
Za dwa tygodnie wyjazd do Warszawy, tam drużynie Klubu Sportowego Gniezno gra się zawsze znakomicie. Czy liczysz na to, że podniesiecie się na duchu i zdołacie przywieźć trzy punkty ze stolicy?
Dokładnie, mam nadzieję, że zdobędziemy tam trzy punkty i to będzie taki yy, wynik do tego, żeby dalej piąć się w górę.
New swag, get it up. Gonna walk on water when I wet it up. Bet you're gonna get stuck when I set it up. And my flow so sick, you better medic up. Never been a fan of the runner up. We run this, you coming up. See the one of them, them a idiot. Two four, flip the script, eat 'em up. Throw your hands in the air when I come through, come through, come through, come through. Throw your hands in the air with a mic check. One, two, one, two, one, two.
This is how we rock the party. How we rock the party. This is how we rock the party. How we rock the party. This is how we rock the party. How we rock the party. This is how we rock the party.
Guys, girls, everybody make noise. Guys, girls, everybody make noise. Two, four, flip the script, eat 'em up.
This is how we rock the party.
Guys, girls, everybody make noise. Throw your hands in the air.
This is how we rock the party.